Cześć, cześć, manko. Lecimy. O, <laughs> mogę przerwać mecz, oglądać. No dobra, okej.
Czekaj,
No, jesteśmy gotowi. Jak już mówię trzeci raz, bo trzecia próba to jest najlepsze duo w Polsce. Takiego nie znajdziecie. Barley był w top dwieście Barley, znaczy Śliwka.
No właśnie, zamiast Barley.
Bo wiecie, jaki Barley zeruje butle, taki Śliwka.
Nie zrozumiałem. Dobra, teraz zrobię Gina.
Ej, weź, zostaw mojego brata.
Leży.
Czemu go zabiłeś? Wiesz, jak dżiny mają trudno na showdownach?
Zdobyłem ci trzy. O, tu jest jeszcze Piper. O, która ładnie odblokowała.
No tam jest kolejna. Bierz i wiesz. I znikaj.
Pojawiam się i uważaj.
Ała.
Uważaj.
Uuu, nie jest za ciekawie.
Jak bardzo daleko ci do ulta brakuje?
Nie.
Byku, nie gin.
Co ty, bohaterowie nigdy nie.
Będzie cię ściągał.
X D.
Dasz radę go obić ładnie?
No się wie. U, Tanita jest.
Zabrałem, chodź tu.
Dawaj go. Dobra. Ładnie, ładnie.
Padłem. Masz mała H P. Tu jest gdzieś Nita.
I nagle zobacz. Milion mam. U.
Dalej masz loła.
Wow, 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 wow.
<laughs> Krzysiu. Giniesz.
Aj, zabiłem. Przynajmniej szmaciurę. Znaczy...
Friendly content family.
Yy, ściereczkę.
A ja zostałem plus jeden.
No ja zero.
Ale nie masz lagów.
Przynajmniej jak były lagi, mogę mówić, że jestem dobry. I to z powodu lagów.
Z powodu flagów jesteś dobry.
<laughs> Przegrywaliśmy.
Nie, no, ja robiłem trzecie miejsce cały czas.
Solo trzecie miejsce.
Ja na, na długo gram solo, jakby to jest patologia. Ała. A teraz wszystkie ciosy dostałem. Pa, jak on myśli, że jest dobry. Krzysiu!
To są dwie Shelly?
Może tak być. Nie dyskryminuj Shelly. Za ciul.
Jakby ja mam formę ucieczki, jakby cię to interesowało.
Czy wiesz co, ja mogę sobie, wiesz, tutaj zniknąć i nagle jestem poza światem.
Ja zdobyłem dwa cite.
U, jest tutaj dzień na piątce.
Jakby idę ci mogę pomóc.
Więc spotkajmy się na górze. Poszedłeś na dół.
Zabiłem Colta.
Jesteś dumny z tego powodu?
Zdobyłem dwa T. Już teraz jesteś pięć, a nie, nie tylko tamten dżin był pięć.
Medal chcesz? Tu jest ktoś. Haha, pierwszy trafiony. Znaczy...
Jaki pierwszy?
<laughs> Jaki tam?
Ała. Ej, robię tak. Ej, możemy zginąć teraz.
Nie.
Zginąłem, ale ty żyjesz.
A ja, <laughs> ja mam lagi.
A ty... Nie, przegraliśmy.
Co w tym momencie? Koniec?
Tak. Krzysiu.
Ja.
Otwieraj te skrzynki.
Nie do końca.
<laughs> Już było to siedem minut.
Czemu drzwi nie otworzyłeś? Drzwi spowodują, że będzie lepszy zasięg. Dobra, teraz będzie... A może sobie zagramy tego dziwnego showdowna. O.
Do tego lepsza jest postać taka na przykład.
Shelly. A, <laughs> ustawiłeś już?
Shelly.
<laughs>
Czekaj, mogę nie Shelly? Nie będę grał. <laughs>
Mhm. Cieknie z niego.
Powinno. Może po prostu naplułeś.
A no tak. Ja mam, wiesz, connection to server. Bo miałem connection loose.
O, tu jest pipe.
Grać na Wi-Fi.
Nie gramy na Wi-Fi. Dobra, ale mamy już trzy T.
No nie dam rady. Psychicznie nie wytrzymam.
Zginąłem. Nie, ty ze mnie kpisz.
O, a ja mam trzy pucharki.
Zginiesz zaraz.
Zginę.
Zaraz grasz czy bot?
Ja.
Uderzaj ich, bo się nie wychylujesz się w ten sposób.
Wiesz, najpierw chciałem kogoś znaleźć, bo zaraz padnę.
Dobra, cofaj.
O, jaka ta postać jest irytująca. Usuńcie ją z tej gry.
Ale przecież poczekaj, ja ją cisnę.
R K, R K. A jednak nie. Sekunda jestem.
Ale mnie trafiła. O. Trafił, healuj mnie.
A cię też healuję?
No.
Myślałem, że ją przyciągnąłem. No już nie wie co zrobić.
Potrzebuję heala.
O.
Ładnie.
Dobra, wiesz, mam przyciąganie. Uuu.
Bo leży. Nie wiem, czy kogoś jeszcze nie ma. Dobra. O kurde. Piperka na dziesięć tych.
Co? A. Klatkę zostawił.
Twój jest Leon. No, znaczy na jednego weźmie. Erkuj, erkuj, erkuj. Ja pierdzie. Ale chciałem się wychylować, ale to jest ten dziwny tryb.
O nie. Uderzaj. No i nie o to mi chodziło.
Gdzie go zabij? O. Jesteś bogiem tej giereczki. Bogiem. Trafił. Yeah!
Musiałem zrobić tak, żeby nie trafiła we mnie, żebym się nie wyleczył, nie? Dlatego nic nie mówiłem, wybaczcie mi.
Się skupił zawodnik. I co? Wygraliśmy. Łatwo.
<laughs> Słucham cię. Co? Na pewno.
Dlatego dobieram sobie dobrych graczy.
Dla ciebie łatwo. Dla ciebie łatwo.
Teraz wszyscy będą myśleć, że wygrywamy tylko dlatego, że <laughs> gram z tobą.
A jak jest inaczej? Przepraszam bardzo, ale proszę z takich żartów sobie nic nie rzucać. Słabego respa mieliśmy.
Dawaj tego pakera.
Ale mi się...
No, leżeć.
Dobra, dobry resp. Dużo H P mamy. Tu się czai Pam gdzieś.
Tu gdzieś był?
Nie wiem. Chyba już uciekła. Może tu.
Na górze gdzieś.
Może tu.
O, jest.
Gdzie? O nie, nie, to może być Primo. Ale ich robimy, panie.
O kurwa. <clears throat>
No, ja zmisowałem.
Nie ty pierwszy. Teraz trafię.
Dobra, to ta Jessie jest cienka.
Obiecuję. Obiecuję, że ją przyciągnę. Mówiłem? Haha.
Dobra.
Wow.
Typie!
Jest twój.
No, jest ich dwóch.
No i łatwo.
Zbieraj. Padnę. Heal mnie. Możesz go przyciągnąć, czy nie?
Nie. No nim się można skillować łatwo.
Tak.
Przegraliśmy raczej.
Aha.
Ale ich porobiłeś.
To była taktyka.
Myślę, że już graliśmy te siedem minut, wiesz?
dziewięć minut. Wow. No to jeszcze jeden mecz, żeby pokazać, że jesteśmy dobrzy.
No właśnie.
Żebym pokazał, że coś umiem. <laughs>
<laughs> To nic nie daje.
Daję, daję. Choć zwykłego showdowna.
Nikt nie chciał obejrzeć takiego czegoś.
Dobry zasięg jest. Dobra.
Pomysł.
Zajebisty pomysł.
To jest zły pomysł. To jest zajebisty.
Dobry pomysł.
No dobra.
Dobra, odpalam się.
Tamten tryb był lepszy na nasze combo. Łombo. Dobra, musimy więcej mówić, bo się skup... Przepraszam, ale się skupiliśmy na grze. Jak to wygląda.
<laughs> Nie. Wi-Fi mi wyskoczyło.
To, bo to zły tryb wziąłeś.
Pewnie to są hakerzy jacyś rosyjscy.
Tak, dokładnie. Ej, dobra, nie mamy szans wygrać tej gry jakby. Za duże koty w to grają teraz. Na tym.
Spoko, ja tam kółka robię.
<laughs> Weź przynajmniej stań w krzakach.
Jestem.
Nie stoisz w krzakach.
<laughs> Gdzie stoję?
<laughs> Obok krzaków.
Teraz jestem w krzakach. O.
Ej, dwie Shelly są.
Kurde.
Jedna ma ulta.
Rób ich tam, rób. Pokaż, co umiesz.
Ale, ale będzie łatwo.
Mm. No cóż. Zasięg nas tutaj. O. No mamy przeciwnika w naszej drużynie.
Nie.
Przeciwnikiem jest internet. Robot zabije zaraz Colta. Weź go. O, Colt ma szesnaście.
Nie, tu dwie Shelly postują. Chciałem tylko wspomnieć.
Co? Gdzie on idzie?
Co one... Co, czemu oni mają tyle? Ej, czemu nas otaczają wszyscy? W ogóle głupie.
Nie, no co ty? Nie, no tak się nie da.
Padłem. Też padniesz.
O, a mi zasięg wró- Nie, jednak nie.
<laughs> Padłeś.
Dobra.
Otwieraj skrzynki.
No i tyle, pewnie wszyscy na to czekali. Dobra. Ho, ho, ho. <clears throat>
Zapraszamy. Co obstawiacie? Piszcie w komentarzach, co obstawiacie.
Może się zaraz załaduje i będzie ten opening.
Oh yeah.
Ha, kick.
O nie. Nie chcesz promować mojego kanału? O, to jest Big Box. Czyli są wartość trzech małych skrzynek.
U.
<gasps> Wow.
O, co za dobry opening. Zaczynać od małych, co? Czy od dużych?
Od małych lecisz.
Budujemy napięcie.
O, napięcie. To specjalnie dla was takie napięcie zbudowane.
Dlatego mówię, że ten opening może trwać dziesięć minut, to cały odcinek.
Tak, o, jest. No cóż, nie tym razem.
Jak będą, jak zas, będzie dużo lajków, to jeszcze wrzucimy kolejny odcinek. Co ty na to? Do otwierania skrzynek.
Tak.
Dostaniemy dużo biletów i będzie wtedy można zrobić kolejny opening.
W sumie to racja. Dajcie mi coś do Gina, proszę. Gina. Chcę go mieć wreszcie z pierwszego Star Powera. Chcę wreszcie.
Powiedział jej Gina, dostałeś Jim. <laughs>
Haha. No, jak na razie idzie w tym takim słabym kierunku.
Szkoda, że nie ma żadnego, żadnej postaci na dziewiątym poziomie, myślę, że dostał jakiegoś Star Power.
No właśnie dlatego liczę, że wbiję na Gina, podlepszę go. I... you know. O.
Ile masz na Ginie? Zobacz, ile masz na Ginie tych PowerPointsów.
O, dwunastu brakuje.
Ale ci i tak nie stać. Ile masz golda? Brakuje ci jeszcze sto pięćdziesiąt golda i tak.
Ile?
sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści.
Czyli od tylu jest. No dobra.
tysiąc dwieście pięćdziesiąt musisz mieć na power upa.
No to zobacz, ile wpada.
siedemnaście.
O, jakiej ilości?
Wow, ale dużo.
A jeszcze czterdzieści skrzynek.
Otwórz Big-Boxa, dajesz. Szalony człowieku. Raz na jakiś czas można.
A jestem wariatem.
sto szesnaście, ładnie.
Wow. Dzięki.
Tu, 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 tu. Ciekawe, czy będzie jakaś postać. Przypomniemy, przypominamy, że brakuje na tym koncie postaci takich jak Frank, takich jak...
Może pokażę. <laughs> Łatwiej będzie. O. No najbardziej bym chciał tą irytującą postać Sandy. Ona jest taka wkurzająca. No to Big Box dla przykładu.
Brakuje takich postaci właśnie jak wszystkie legendy. <laughs> Na to nie liczymy. Jesteśmy realistami, ale...
Jak nie? A ja chciałem pokazać szanse, jakie mam na ten legendę.
No dobrze, to, to liczysz.
Jak tu coś sprawdza.
Sklep.
Sklep.
W prawo.
W prawo.
Skrz, w prawo. W prawo.
W prawo.
Klikasz w skrzynkę.
Informacja.
Nie tą informację.
A i tak trafiłem, dobra. Na Star Power mam zero procent. Ciekawe czemu.
Tak.
<laughs> A zobacz ile na legendę. Prawie zero jeden.
Ciekawe ile ja mam.
Dobra, lecimy dalej.
No, brakuje dwóch postaci różowych jak Frank i Piper.
Chciałem tą Piperkę, bo ona jest taka dosyć mocna, bym powiedział.
Zaraz będzie dwadzieścia minut odcinka.
I ja choć zdobyłem już jedną legendę na swoim koncie, to mam zero przecinek jeden procent. Podwyższyło mi się ostatnio. Ale na ani mitycznego, ani epickiego, ani bardzo rzadkiego nie mam, mam zero procent na resztę postaci.
Bo to chyba z każdym otwarciem skrzynki siedem procent zwiększa.
Na legendarną, no. A inne postacie już po prostu zdobyłem.
Czy masz wszystkie postacie oprócz legendarek?
Mhm.
No to powiem ci, że w to grasz.
Ja mam trzech postaci. Mam, nie mam Kruka, Leona i Sandy.
Ile golda mówię, że jest potrzebne?
tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Masz już spokojnie.
Tylko teraz do Gina potrzebne są punkty. Proszę, do Gina. Po co mi tych postaci, którymi nie gram? No Tanita. Co się tak niej przyczepili?
Masz dużo na niej level.
O, siedem.
O, jeszcze siedem potrzebujemy. Trzymamy kciuki, może... Dobrze.
Wszyscy teraz trzymają kciuki, wszyscy.
Wszyscy trzymamy kciuki, ja też trzymam kciuki razem z wami. Lecimy z tym koksem.
Bez koksu, dobra?
Koks miałem na myśli taki, co się pali w piecu.
Dajcie do Gina. Uuu, dużo dżemu.
Dużo dżemu. A dżem to się dodaje do kanapek. Więc będziesz miał co jutro na śniadanie.
I do naleśników.
Oh yeah.
Uuu.
Co za dobry żart.
Dobry, dobry. Może jeszcze jakiś inny suchar? Może wiesz.
Mówisz, że będziesz jadł jutro dżem z sucharami? <laughs>
A wiesz, czym jeździ radio?
Radiowozem. <laughs>
Aha, dobra. A wiesz, czemu drzewo jest niemądre?
Bo jest...
Bo porąbane. <laughs>
<laughs>
Więcej dżemu.
Ojejku. Musimy zamontować naszych filmów kamerki.
Nie, to wiesz, na milion subów pokazujemy twarze.
No dobra, to wbijajcie suby. <laughs>
To milion subów, please.
Coś masz pecha do tego Gina, powiem ci, przyjacielu.
No coś mi nie idzie.
Ale dużo gemów dostajesz, to trzeba przyznać.
Chyba zjeść ze mną to śniadanie. Dziewięć skrzynek zostało.
Chyba zjem to, to śniadanie, oh yeah. Cóż za plot twist.
Please.
Ej, żadnej postaci nie powiem ci, że myślałem, że jakaś postać ci wypadnie. O, coś się zacięło, czyżby?
Czyli legenda. Mm.
A jakbyś dostał legendę, to byś piszczał jak głośno.
Tak bym piszczał.
Yes, upgrade'ujemy.
Nie.
Nie. Jednego power. <laughs> Ajajaj. Los się do nas nie uśmiechnął tym razem.
No nie. Los chce ze mną grać w pokera.
PowerPointy mu zabiera.
No proszę.
Powiem ci, że jesteś w sytuacji podbramkowej z tym dżinem.
Dwie skrzynki, no proszę. Gin. Nie no, <laughs> jakaś Bibi. Teraz będzie do Gina. Mówię wam.
To bardziej na tym dżinie zależy niż na legendzie.
No tak. Tutaj musi być. Musi.
Każda ta skrzynka jest równowartości trzech postaci. Trzech skrzynek normalnych. Czajcie to? To jest tak, że jeśli za pierwszym razem ci wypadnie dżin, to już ci później nie wypadnie, bo wpadają od najniższych powerpointsów.
Tak?
No.
Czyli zaraz będzie. Bo ból jest. Tik, kto? Kto?
O, to jest spoko.
Ostatnia. Chcesz to zrobić?
Zrobię to.
Coś ty zrobił.
Ale jutro prawdopodobnie będziesz miał w sklepie Gina. Będziesz mógł kupić sobie <laughs> wszystkie powerpointsy za jedynie dwie monety. Ale patrz, ile macie, masz etykietów.
No dobra.
To będziesz mógł otworzyć jeszcze z osiem skrzynek.
Dobra.
A nawet więcej.
Tamto ten szczęśliwy moment, gdzie brakuje jednego PowerPointa.
Wiesz, że tu będziesz mógł otworzyć z piętnaście skrzynek jeszcze?
Dobra.
Kochani, czy chcecie kolejny odcinek?
Życzymy dobranoc, zmieścimy, <laughs> zmieścimy się w dwudziestu minutach. <laughs> Ale ten czas leci. Dobra, siema.
Cześć!